Cześć, witajcie na moim kanale Śpiewaj z Olą, ćwicz w domu bądź w dobrej kondycji. Przed nami rozgrzewka gębofonu. Ćwiczenia rozluźniające i usprawniające nasz język. Yy, ćwiczenia mm, uruchamiające naszą żuchwę. Praca na spółgłoskach i wszelkie możliwe łamańce językowe. To wszystko przed nami. Przygotujcie się, możecie te ćwiczenia wykonywać na siedząco przed komputerem. Zapraszam.
Ooh, ah, oh, ooh, ah, ooh, ah, oh, ooh. Call me, baby, call me. I've got to rock you. Ooh, ooh, ooh. Call me, baby, call me. I've got to rock you. Oh, oh, oh. Call me, baby, call me. I've got to rock you. Ooh, ooh, ooh. Call me, baby, call me. I've got to rock you. Oh, ooh, ah, oh, ooh, ah, ooh, ah, oh, ooh.
Zacznijmy od masażu twarzy. Bardzo powolnymi, okrężnymi ruchami masujcie czoło. Dzisiaj relaksik. Skronie, żuchwę, zwłaszcza tutaj zawiasy, policzki i brodę. Spróbujcie rozsmarować niewidzialny krem. No to po make-upie, elegancko. I zróbcie sobie masaż opuszkami palców. Splećcie palce razem, kciuki do góry i z tyłu masujemy, rozmasowujemy kark. Spróbujcie wyczuć mniej więcej, w których miejscach jest ucisk, spięcie. Delikatnymi ruchami spróbujcie to sobie rozmasować. Też spróbujcie rozmasować tutaj za uszami. Bardzo fajne miejsce. Ok, i barki. Zwykły, tradycyjny masaż, lekko, taki nawet szczypiący.
Prawa ręka na lewe ramię i idziemy wzdłuż ręki. Zdecydowane ruchy, takie ugniatanie ciasta. Poczujcie tą rękę, dodajcie sobie trochę energii. I kończymy na opuszkach palców. Całe dłonie wewnątrz. I zmiana. Lewa ręka masuje prawą. Mhm. I tak samo kończymy na opuszkach palców. Super. Mm. Możemy przejść do kolejnych ćwiczeń, do ćwiczeń gębofonu.
Język w śpiewaniu jest szalenie ważny. Najważniejsze, żeby nam nie przeszkadzał. Powinien być rozluźniony i jednocześnie elastyczny, sprawny. Przygotowałam dla Was prostą sekwencję opartą na skacie. Będzie brzmiało to mniej więcej tak. Diddly diddly daba daba diddly yui. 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 Ten język powinien być elastyczny, leciutki. Szczęka, żuchwa powinna sobie swobodnie chłapać. I pamiętajcie o tym, żeby zawsze zostawić sobie miejsce, przestrzeń pomiędzy ząbkami, tak żeby uniknąć wszelkich napięć. Zróbmy to z podkładem. Diddly diddly daba daba diddly yui. Teraz ty. Diddly diddly daba daba diddly yui. Diddly diddly daba daba diddly yui. Luźniutka żuchwa. Diddly diddly daba daba diddly yui. Teraz ty. Diddly diddly daba daba diddly yui. Podkreśl mocniej diddly. Diddly diddly daba daba diddly yui. Super, spokojnie. Diddly diddly daba daba diddly yui. Diddly diddly daba daba diddly yui. I ostatnie. Diddly diddly daba daba diddly yui. Super. Przejdziemy teraz do ćwiczeń językowych. Łamańce językowe w trzech różnych językach. Język, język, języka. Zapraszam. Uwaga, przygotujcie się. I bzyczy bzyk z nad bzury, zbzikowane bzdury. Bzyczy bzdury, bzdurstwa bzdurzy i nad bzurą w bzach bajdurzy. Twoja kolej. The tip of the tongue and the teeth and the lips, the tip of the tongue and the teeth and the lips. Twoja kolej. Nie pieprz Pietrze wieprza pieprzem, bo przepieprzysz wieprza pieprzem. How much wood would a woodchuck chuck if you woodchuck could chuck wood? How much wood would a woodchuck chuck if you woodchuck could chuck wood? Wyraźnie. Jeszcze raz. Ostatnie. R con R cigarro, R con R barril, rápido corren los carros detrás del ferrocarril. Jeszcze raz. R con R cigarro, R con R barril, rápido corren los carros detrás del ferrocarril. Trzymam kciuki za Ciebie.
Super, mamy to. Skupimy się teraz na podkreśleniu spółgłosek. Zestawiłam takie spółgłoski jak p, b, t, d, w, f, k, g, s, z. Zwróćcie uwagę na pracę przepony, która powinna zadziałać automatycznie w momencie właściwej artykulacji. Jedziemy. P, B, P, B, P, B, B, B. Teraz ty. T, D, T, D, T, D, D, D. S, Z, S, Z, S, Z, Z, J. K, G, K, G, K, G, G, G. O, P, B, P, B, P, B, B, B. D, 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 D. Powtarzaj za mną. O, C, Z, C, Z, C, Z, Z, Z. V, F, F, V, F, F, V, A. Jedziemy. O, P, B, P, B, P, B, B, B. D, D, T, D, T, D, D, D. O, C, Z, C, D, B, D, D. G, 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 A. O, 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 B, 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 B. Mocno podkreślaj. Super. D, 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 A. Możesz sobie pozmieniać melodię. O, C, Z, C, Z, B, D, D, A. V, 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 A. Super. O, D, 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 yeah. Super. Zapraszam na ćwiczenia żuchwy. W śpiewaniu żuchwa powinna przede wszystkim być rozluźniona. Powinna swobodnie chłapać, tak jak w tym ćwiczeniu. Gong, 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 gang, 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 gong, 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 gang, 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 gang. Oddech. Gong, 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 gang, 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 gang. Spróbujcie ze mną. I gong, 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 gang, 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 gong, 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 gang, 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 gang. Oddech. Gong, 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 gang, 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 gang. Na końcu luźna żuchwa. Super.
Żuchwa pomocna jest w tak zwanym zjadaniu końcówek. Fajny patent to podkreślenie ostatniej spółgłoski w wyrazie, tak jak mak, come, love, make, Płock, Płońsk. Przygotowałam kombinację czterech wyrazów w języku angielskim, totalnie przypadkowo, więc nie miejcie mi tego za złe. Love, make, come, take. Za chwilę zrobimy sobie to z podkładem. Love, make, come, take. Love, make, come, take. Teraz ty. Luźniutko żuchwa. Łapnij sobie tam na tą końcóweczkę. Idziemy do góry. Love, make, come, take. Love, make, come, take. Teraz ty. I luźniutko żuchwa. Love, make, come, take. Love, make, come, take. Możesz się trochę poruszać. Wstać. Love, make, come, take. Love, make, come, take. Teraz ty. Love, make, come, take. Love, make, come, take. Woo! Super. I luźniutko żuchwa. Super. Dziękuję Wam za Waszą energię, wytrwałość. Subskrybujcie mój kanał na YouTube o nazwie, o nazwie Dykcja Śpiewaj z Olą oraz odwiedzajcie mnie na Facebooku o tej samej nazwie, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W następnym odcinku gorąca kubańska salsa z udziałem cudownych, zdolnych muzyków. Gorąco zapraszam.